Cześć, witajcie, mam na imię Asia i zapraszam Was na mój kolejny film. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz pozostawienia po sobie śladu w postaci łapki w górę oraz komentarza. Dzisiejszy filmik nie będzie bardzo długi, ponieważ w ciągu ostatniego tygodnia niewiele się u mnie działo, ale pokażę Wam, co zrobiłam przez ten ostatni tydzień. A mianowicie, pamiętacie, miałam pruć te moje stare swetry. Także jeden ten czerwony już sprułam, a teraz sprułam już następny, zielony taki. To jest taka ciemna zieleń, ciemna butelkowa zieleń, zgniła zieleń, nie wiem, wy dziewczyny potraficie tak te kolory nazywać. Dla mnie to jest taka ciemna zieleń. I to jest <clears throat> taki precelek, on jeszcze nie jest wyprany, więc jest taki mocno <laughs> pofałdowany. Jak się upierze, to się trochę wyprostuje. Pamiętam czasy, jak na początku lat 90. dziewczyny sobie dawały te różne porady, jak wyprostować takie włóczki po praniu. Taką jedną z radą było, że się prostowało taką włóczkę sprutą po jakimś swetrze nad parą wydostającą się z czajnika. <laughs> Także, ale ja nie będę się tak cackać z tą włóczką, to jest zwykła włóczka akrylowa, także po prostu tylko upiorę, rozwieszę na mokro, żeby woda ściekła i to, co się wyprostuje, to się wyprostuje, reszta nie musi się wyprostować. Także to już mam następny sweterek już spruty. Dobrze, dalej chciałam Wam powiedzieć, jak mi idzie robota z moim sweterkiem w serduszka. Już zrobiłam wycięcia podkroju szyi z przodu, w jednym i w drugim przodzie. Mam nakręcone filmiki, jak to zrobiłam. Zaczęłam już zszywać. Jaki dziwny kolor ma. Zaczęłam już zszywać ten sweterek. Tutaj na ramieniu trochę innym szwem zszywałam niż w tym swetrze kolorowym. Trochę inaczej on wygląda. Nie wiem w ogóle, czy widać. O, tak będzie lepiej widać. No i inna rzecz, zszywałam tutaj na dole, czyli tył z przodem zszywałam szydełkiem. Także tu taki szew powstał. Dosyć ciekawy szew. Ja to zszywałam szydełkiem, zwykłym ściegiem na okrętkę zszywałam, <laughs> więc to taki ciekawy wzorek wyszedł. Nie wiem, czy on by wyszedł, jak ktoś robi na przykład swetry i pierwsze oczka też przerabia, bo ja jak robię, to nie przerabiam pierwszego oczka, więc mam takie większe te oczka tutaj na brzegach i może to dlatego to tak fajnie później wychodzi, jak się szydełkiem zszywa na okrętkę. Także nie wiem, jakby to wyglądało, jak ktoś nie przerabia, jak ktoś przerabia pierwsze oczko, a nie przerabia to jak ja.
No i dobrze, no co Wam mogę powiedzieć? Tak przymierzyłam do siebie ten sweter i stwierdziłam, że możliwe, że mam za długi ten rękaw. Tu wiadomo, będzie się zawijało ten mankiet, ale chyba wyszedł mi za długi. Ja mam niestety taką tendencję, że robię za długie rękawy. <laughs> Nie wiem, skąd to się wzięło. Także jeszcze sobie przyszyję drugą część tutaj do ramienia i trochę na dole, żeby to się lepiej trzymało. Przymierzę i zobaczę, czy rzeczywiście nie za długi. Bo jak będzie za długi, to po prostu go odszyję, spruję, wypruję go i trochę skrócę. Także nie będzie problemu. Dobrze, mam nakręcone filmiki właśnie, jak odejmowałam te oczka na podkrój szyi. Mam nakręcony też, jak wyliczyłam do tego rękawa, ile oczek trzeba i jak to zrobić. Także niedługo będę edytować te filmiki i myślę, że raczej w takich krótszych filmikach Wam będę pokazywać, bo takie długie, ponad godzinę, to się strasznie długo edytuje i długo to jest wczytywane do YouTube, także na YouTube, także myślę, że takie krótsze porobię. Co jeszcze? No, do tego swetra już będę szukała guzików. Tak chciałam takie guziki większe raczej, drewniane. I tak myślałam o takich guzikach, tych kołkach tak zwanych, ale stwierdziłam, że nie będą mi się podobały w tym swetrze i sobie kupię takie zwykłe, okrągłe. Tylko tyle, że drewniane, także jeszcze będę przez cały tydzień szukać, jakie guziczki sobie dobrać do tego swetra. Dobrze, to tyle na temat tego swetra. Jeszcze Wam opowiem, jak mi idzie moja nauka, <laughs> nauka w szkole dziergania. Co już zrobiliśmy, bo już w zasadzie cały tył powinien być zrobiony i już dziewczyny robią przód. Ja tak trochę jestem do tyłu, ponieważ jak wiecie, ja robię na drutach numer 3,5, czyli tak cienko trochę, <laughs> na cienki drutach, więc się trochę dłużej schodzi, ale tył już mam cały zrobiony. O. Tutaj już mam też na podkrój szyi, mam już zamknięte oczka, wszystko zrobione. Tutaj będzie na drugi drut sobie przełożę, bo te oczka nie będą przerabiane, nie były przerabiane od razu, tylko będą wrabiane, jak będziemy robić tutaj plisę na podkroju szyi. Także u mnie to tak to wygląda. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? No tam w szkole uczyli nabierania oczek na jeden drut. Ja zwykle nabieram na dwa druty. Tam były głosy, że później te oczka są nierówne, jak się na dwa druty nabiera.
Czy ja wiem, mi tam zawsze równo wychodzi. Może to <laughs> zależy od wprawy, może to też zależy od tego, jak to dzierga, bo ja dziergam niestety bardzo luźno i pamiętam kiedyś też uczyłam się nabierać na jeden drut oczka i później miałam straszne problemy w przerabianiu tego pierwszego rzędu i mama mi po prostu powiedziała, żebym nabierała oczka na dwa druty i tyle. I od tamtego czasu już nie mam problemu. <laughs> Także wolę nabierać na dwa druty oczka. Co jeszcze? <clears throat> Ja zwykle nie przerabiam pierwszego oczka, a ostatnie oczko zwykle przerabiam na lewo. No natomiast tutaj w szkole przerabiane są wszystkie oczka. Przednie, to pierwsze oczko jest przerabiane i ostatnie jest przerabiane na prawo, więc ja też tak robię. <laughs> I powiem Wam, że prawe oczka nie mam problemu z przerabianiem tych pierwszych oczek jako oczka prawe, natomiast strasznie nie lubię przerabiać tych oczek lewych, bo wiecie, jak się robi ściegiem tym gładkim, czyli pończoszniczym, to później jak się odwraca robótkę, to pierwsze oczko przerabia się na lewo. Ja strasznie <laughs> nie lubię tego przerabiać na lewo i pewnie dlatego pierwsze oczka robię bez przerobienia. Także, ale tak uczą w szkole, więc ja też tak robię. Dekolt też tak zamknęłam, jak tam uczyli, bo tutaj w tym sweterku w serduszka trochę inaczej zamykałam, tak po mojemu staremu, bo już mi się nie chciało tak cackać, jak tutaj, żeby było ładnie. A z doświadczenia wiem, że jak się później nabiera oczka i robi plisy, czy tak jak u mnie będzie kaptur, to i tak tego nie będzie widać, tych dziurek czy nierówności. Także u mnie to tak wygląda. Aha, i jeszcze jedną rzecz u siebie wprowadziłam. Zrobiłam sobie taki rządek oczek poziomych, tak, taki rządek oczek poziomych, ponieważ Iza w jednym z filmików pokazywała, jak to się robi. Bardzo fajny ten sweterek wyszedł z takimi właśnie rzędami oczek poziomych i ja stwierdziłam, że też sobie wykorzystam kiedyś ten sposób przerabiania oczek i w tym właśnie sweterku skorzystałam z tego. Także nawet widać, bo tak się trochę bałam, że na tej włóczce nie będzie widać, bo ona jest taka puszysta. Tych włosków ma dosyć sporo, ale widać. Widać ten paseczek, także będzie fajnie. Na rękawach też sobie taki paseczek zrobię. Powiem Wam, włóczka, no włóczka jest bardzo fajna. Taka mięciusia, milusia. <laughs> Nie gryzie mnie w ogóle, to też się cieszę z tego powodu, bo mnie wiele włóczek gryzie, a ta akurat nie. Także jestem zadowolona z tej włóczki. Sweterek będzie taka mgiełka, nie taki zwykły sweter, jakiś grubszy czy coś, tylko będzie taka mgiełka raczej bluzeczka niż sweterek. No i zobaczymy. Aha, i co jeszcze ja zmodyfikowałam u siebie? Ja mam też taki zwyczaj, że zawsze ściągacze Robię na drutach o pół numeru mniejszych, czyli jak to robię, cały sweterek będę robić na drutach 3,5, to ściągacz robiłam na drutach numer 3. A to też się z tego wzięło, że w dzieciństwie pamiętam, jak robiłam, to niestety jak robiłam na takiej samej grubości drutów, to ponieważ ja tak robię rozlaźle te oczka, że po prostu ściągacz mi się rozciągnął tak, że był bardziej rozciągnięty niż reszta swetra. Dlatego od tamtej pory też mi poradziła mama, żebym robiła po prostu na drutach o pół numeru cieńszych. I to mi się sprawdza w moim sposobie przerabiania oczek. Także u innych to może się nie sprawdzać, ale u mnie się sprawdza. Także z zajęć jestem bardzo zadowolona. Muszę trochę nadrobić. Sporo rzeczy sobie układam, nowych się rzeczy dowiaduję, ciekawych. Także jak się kiedyś Wam trafi taki kurs, to bardzo polecam. Iza bardzo dobrze prowadzi ten kurs. I co? No i robimy przód, nie, to jest tył, przepraszam. Plecy już mam zrobione. Muszę się zacząć zabierać do przodu, bo to już następny kurs będzie w połowie tygodnia, więc już dziewczyny robią przody, więc ja muszę nadrobić trochę. Ale zdążę. <laughs> Ze wszystkim się zdążę, także tak to wygląda. Jestem bardzo zadowolona. Włóczka bardzo mi się podoba, chociaż jak na moje możliwości była dosyć droga, ale warto było wydać te pieniądze. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i zapraszam Was na mój kolejny film.